Gdzie rzymski sędzia sądził lud mu obcy, stoi bazylika i radosny oraz pierwszy, jak niegdyś Adam rozpostarłszy nerwy, lekkie sklepienie się unosi mięśni mocą. Lecz zdradza siebie tajny zamysł planu. Tu działa łuków wspierająca siła, by masa gruzu ściany nie zburzyła. Dziarskie sklepienie tylko drwi z taranu. Żywiołów labirynty, las nieprzenikniony, gotyckiej duszy racjonalna przepaść, egipska wytrzymałość i pokora chrześcijan. Gdzie trzcina, tam i dąb. I wszędzie władza pionu. I czym uważniej, katedro Notre Dame, badałem Twe upiorne żebra dnia każdego, tym bardziej byłem pewien, z gruzu niedobrego ja też coś cudownego kiedyś światu dam.
Кто ты, скажи, отчего молчишь? Тише. Как тебя звать? Повтори, не расслышу. Тишью. Не о тебе ли мертвые ветки хрустят весной под Дубравом? Не о тебе ли щелкают соловьи, когда подымаются травы? Смолкни, гордостью не греши. Будешь во мне. Тиши.